Czuję, że zasługuję, wina na mnie spoczywa w ciągłym stresie, w ciągłym biegu, ja nie odpoczywam. Choć sędziowie uniewinnili, to mi tego nie udowodnili, więc wina jasna, że to ja. Miałam wzloty i upadki, to widać, miałam swój udział w ludzkich krzywdach, ale nie mogę pozwolić, żeby to mi przeszkadzało. Nadszedł czas, aby się otrząsnąć. To moja wina, powinnam była wiedzieć lepiej. Przepraszam za rzeczy, które powiedziałam i zrobiłam. Muszę to naprawić. Bez względu na deszcz, czas zmierzyć się z winą i iść dalej. Iść dalej. Iść dalej. Miałam wzloty i upadki, to widać. Miałam swój udział w ludzkich krzywdach, ale nie mogę pozwolić, żeby to mi przeszkadzało. Nadszedł czas, aby się z tego otrząsnąć. Muszę zmierzyć się z winą i iść dalej. Muszę zmierzyć się z winą i być silna. Muszę zmierzyć się z winą i naprawić wszystko. Nadszedł czas, aby się otrząsnąć.